Musisz zobaczyć ze mną wózek do zadań specjalnych. Mast M4X Plus. To jedyny model na rynku, w którym Ty decydujesz, jakie koła będą Ci potrzebne. Na wymagający teren high performance z bardzo fajnym bieżnikiem lub wersja light do użytku w mieście. Jest to jeden z nielicznych wózków spacerowych z możliwością regulacji rączki, tutaj aż w czterech pozycjach. Sprawdzi się nawet dla bardzo wysokich osób. Aż dwa panele przedłużające budkę, dosłownie do samego pałąka, co sprawia, że nawet w pozycji leżącej dziecko będzie osłonięte przed słońcem. W górnej części wózka znajduje się dodatkowa wentylacja, która posłuży również jako wizjer. Klapka zamykana na dwa magnesy, jak zwykle w wózkach Mast dbałość o szczegóły. W tylnej części wózka znajdziemy ogromny panel z wentylacją oraz kieszonka na drobiazgi. Płynna regulacja do pozycji siedzącej oraz leżącej. Podnóżek regulowany w trzech pozycjach. Pałąk z możliwością wypięcia z obydwu stron ułatwi montaż dziecka. Rączka wykonana z perforowanej wegańskiej skóry. Ogromny kosz z łatwym dostępem w kolorze tapicerki. Wózek posiada powłokę hydrofobową oraz filtr UPF 50. Zdecydowanie najdłuższe siedzisko na rynku, całość to aż 95 cm. Wysokość oparcia to aż 50 cm. Siedzisko w rozmiarze 37 na 22. Wózek składa się tapicerką do środka, przez co unikniemy zabrudzenia. Konstrukcja stoi oraz jest bardzo mała po złożeniu. Wózek homologowany jest do 22 kg masy ciała Twojego dziecka. Zostaw swój komentarz, czy Twoim zdaniem jest to idealna spacerówka.